Wody geotermalne w Latoszynie to główny temat konferencji, która odbyła się w Urzędzie Gminy Dębica. Wcześniej, podczas sesji Rady Gminy Dębica radni wyrazili zgodę na zakup działki, na której istnieje odwiert geologiczny Pilzno 45K, stwierdzający zasoby geotermalne jako wody solankowe. Wójt Stanisław Rokosz mówił, jakie zalety dla Latoszyna i gminy będzie miał już istniejący odwiert.
Temperatura, tak, jak powiedziałem, no wiedzieliśmy, że ona jest, można wykorzystać w kąpielach otwartych, nazwijmy to, ale nie wiedzieliśmy po prostu, że tam jest solanka, czyli po prostu poszerzenie zakresu usług. Nie tylko zwykłych, rekreacyjnych, kąpielowych, chociażby słynna po prostu Białka, gdzie właściwie aby podłączyli tą wodę do kranu, to tak samo by było, bo ona nie jest zmineralizowana. Jest to atut po prostu nie tylko po prostu dla naszego rejonu, ale również kraju.
Podczas konferencji, w której wzięli udział Jacek Piskorski, kierownik Zakładu Górniczego w Latoszynie oraz Józef Magdoń, geolog, przedstawiono możliwości wykorzystania zasobów wód znajdujących się w okolicach oraz dalsze procedury, które umożliwiają ich wydobycie.
Założenia były takie, żeby wykorzystać istniejący odwiert zlikwidowany, który poszukiwał węglowodory dla sąsiedniego złoża gazu ziemnego Pilzno Południe. I dzięki tym informacjom mamy podstawy, żeby sądzić, że wody geotermalne się znajdują, że jest odpowiednia mineralizacja, aby można wykorzystać te solanki leczniczo. Wpierw właśnie musi być wykonany projekt geologiczny na zakres wykonywanych robót geologicznych, a następnie będzie dokumentacja wynikowa z tych prac geologicznych, czyli będą określone już dokładnie ilości, zasoby oraz i temperatury.
Jeżeli będziemy mieli możliwość wydobywania tej ciepłej solanki z głębi wód, z głębi ziemi, to mieszanie istniejącej wody latoszyńskiej z solanką wysoko zmineralizowaną podziemną może spowodować w ogóle nowe perspektywy balneologiczne na tym tutaj obszarze. Także to jest przyszłość uzdrowiska.
Ja ogólnie miałem informację po prostu, że no, są tam wody termalne. Natomiast teraz no, zostało uzupełnione, że również solankowe i tutaj zostało przedstawione po prostu, że Mogą to być używane jako i rekreacyjne, jako lecznicze, czy połączenie jedno z drugim, jak i również mieszanie już istniejących wód z odwiertu, gdzie wykorzystujemy tą wodę w zakładzie przyrodoleczniczym, jak i w basenie. Ja bym powiedział, że jest to nowa era. Chcę powiedzieć, że nasze marzenia spełniają się na jawie, a nie we śnie.
Odkrycie wód solankowych w odwiercie w bliskiej odległości od Latoszyna to kolejny krok w rozwoju uzdrowiska. Na pewno będzie to sprzyjało rozwojowi infrastruktury, budowie kolejnych basenów z wodą solankową, przyciągnięciem nowych inwestorów, a także kuracjuszy z całej Polski, którzy na pewno będą chcieli z tego typu leczniczych, unikatowych w skali całego kraju wód skorzystać.